Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.
W przygodzie swojej wiary, czyli relacji z Jezusem, były na pewno etapy w naszym życiu, że otoczenie sprawdzało naszą autentyczność. Powątpiewali, może nawet wyśmiewali nasze wcześniejsze grzechy. Rodzina nieraz stwierdzała, taki święty jesteś? Może z powodu mojej wiary doświadczyliśmy pewnego wykluczenia, jakiegoś prześladowania, wielkiego cierpienia fizycznego czy psychicznego. Pamiętam, moja znajoma nie została kiedyś zaproszona przez koleżankę, która organizowała domówkę, tylko dlatego, że jest katoliczką. Dzisiaj Jezus otrzymał wyrok śmierci. Wyrok za prawdę. Wielu też otrzymuje podobny za przyznanie się do Niego samego. Pytajmy siebie, czy wyznawanie mojej miłości do Jezusa naprawdę mnie kosztuje? Ile cierpienia już doświadczyłem? Ile poniosłem ofiary? Ale też z drugiej strony pytajmy, czy moja wiara, jeśli mnie nie kosztuje, nie wiąże się z trudnościami i prześladowaniami, czy naprawdę jest autentyczna?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.